Jesteśmy w kościele seminaryjnym w Warszawie przy Krakowskim Przedmieściu. Obiekt w całości praktycznie jest oryginalnie zachowany, niezniszczony podczas II wojny światowej. W tej chwili od kilku lat zajmujemy się konserwacją ołtarza. Przy ołtarzu głównym, czyli przy tej części przyściennej i przy części głównej zostały wykonane kompleksowy zakres konserwacji. Głównie konserwacja złoceń, było to duże wyzwanie, gdyż tych złoceń jest dużo. Zostały złocenia wykonane na poler i na mat złotem 23 3/4 karata. Obecnie prowadzone są prace pozłotnicze przy ołtarzach bocznych.
Jest to figura z ołtarza bocznego, więc tu zastosowaliśmy konserwację, ratowaliśmy złoto stare. Praca taka przy takiej figurze jest od 2 do 3 tygodni. Taka figura może postać nawet 50 lat, jeśli dobrze się ją pielęgnuje, konserwuje.
Prace prowadzone obecnie zostaną zakończone do końca października. To będą prace pozłotnicze i montaż elementów pozłoconych, czyli figur, detali. Następnie będą przeprowadzone prace scalające na wszystkich obiektach, czyli ołtarz główny, część przyścienna, część główna i obydwa ołtarze boczne.